Witam Państwa. Dziś jest z nami Jarosław Klejnocki, doktor habilitowany, człowiek wielu tytułów, dyrektor Muzeum Literatury imienia Adama Mickiewicza na Starym Mieście, autor wielu wyśmienitych książek, w tym podręcznika do języka polskiego, Słowa i teksty, kilku kryminałów, takich jak Opcje na śmierć czy Południk dwadzieścia jeden. Także autor różnych tomików poezji, kilku bardziej osobistych pozycji, uhonorowany Nagrodą Światowego Dnia Poezji ustanowioną przez UNESCO. Jarku, świetnie Cię tutaj widzieć.
Dzień dobry, mnie też bardzo przyjemnie z tego powodu.
Może zacznę trochę bardziej osobiście. Widziałem, że zajmujesz się wieloma różnymi rzeczami. Tu książki, tu wiersze, tu krytyka, tu, tu muzeum. Nawet widziałem, jak na jednym występie grałeś na gitarze i śpiewałeś poezję śpiewaną. Jak ty to łączysz? Jak to się dla ciebie łączy?
To bardzo mi przykro, że widziałeś ten mój żenujący występ, kiedy grałem. To był festiwal kulturalny w liceum. Ja uczyłem przez dwadzieścia jeden lat polskiego w liceach. No i ta szkoła, w której uczyłem, no przed tym jak już odszedłem z zawodu, była szkołą prywatną i to oni właśnie organizowali taki festiwal kulturalny i tam zawsze nauczyciele też coś tam się produkowali, zawsze na końcu występowaliśmy takim zespołem, który nazywał się The Belfers i przygotowywaliśmy jakąś parodię sztuki albo literatury. No ale ponieważ niektórzy uczniowie wiedzieli, że powiedzmy tam, nie wiem, jeden tam coś brzdąka na gitarze, drugi tam coś śpiewa, to nas też czasami prosili. Ale no to żenujące i w ogóle ten gość, który to umieścił w sieci, mam nadzieję, że się będzie smażył w piekle. E, pytałeś o to, jak, jak się to łączyć. No trochę z nudów. Ja się szybko dość nudzę, tak? I, i kiedy na przykład, no nie wiem, piszę jakiś tekst naukowy, to w pewnym momencie no, czuję się znużony, no to zamykam okno z tekstem naukowym i jakiś wierszyk akurat może mi podejdzie, albo może na przykład fragment powieści, albo jakiegoś artykułu. I w życiu też tak było, że coś tam robiłem i przychodzili do mnie, odzywali się do mnie różni ludzie i różne rzeczy mi proponowali, żebym, no nie wiem, na przykład zaczął pracować w kuratorium. Ja przez rok pracowałem w kuratorium, byłem wizytatorem. No wyobrażasz sobie, ja byłem wizytatorem, chodziłem po szkołach, bali się mnie dyrektorzy, bo mogłem zwolnić takiego dyrektora, bo to był początek lat dziewięćdziesiątych.
Ale no jakby okazało się, że to nie jest praca dla mnie, w tym sensie, że ja się w tym źle czułem. I tak właśnie to jest, no, że coś tam człowiek zaczyna robić, czegoś innego próbuje, odrzuca, albo to już z nim zostaje na dłuższy czas.
Ja widziałem, że miałeś trochę też takie okresy, że był taki okres bardziej pisania wierszy, był taki okres bardziej pisania kryminałów.
Wiesz co, ale to nie, to nie jest zaplanowane jakby, tak? Że ja sobie siadam, biorę kalendarz, mówię, w tym roku piszę wiersze, tak? No to tak nie jest. Jakby to powiedzieć, no tak mogło, może tak wyglądać jakby z lotu ptaka, prawda? Że jak się spojrzy z jakiejś perspektywy czasowej, to o, o, powiedzmy w tych latach pisał więcej. Ale to też nie, niekoniecznie tak jest, dlatego że e, to jest też kwestia na przykład wydawnictw, prawda? Że ja tam miałem jakieś wiersze po szufladach i dajmy na to rok po roku wydałem dwie książki, tak? Ale to nie dlatego, że ja napisałem jedną książkę i dawaj w pędy pisać kolejną, tylko po prostu była taka okazja. Jedno wydawnictwo się zgodziło, drugie wydawnictwo się zgodziło, a utworów było na tyle dużo, żeby nie pchać tego w jedną książkę, albo na przykład były na tyle zróżnicowane, tak, żeby ich nie łączyć ze sobą w, w jedną książkę, tylko żeby właśnie wydać jak, jako dwie czy trzy. Ale to nie, nie, to, to nie jest tak, że, że, że ja tu jestem jakiś skrupulatny i tak sobie to wszystko dzielę. Jakkolwiek, oczywiście, no, jakby masz na przykład rację w tym, że mm, od, od kilku lat nie piszę kryminałów, no bo po prostu jakby się wyczerpałem, tak? Napisałem tam cztery, powiedzmy, i już. I, i na razie jakby nie, nie mam takiej ochoty ani potrzeby.
A z której swojej książki jesteś najbardziej dumny?
Odpowiem ci tak, są różne typy dumy, bo jednak książki naukowe, czy związane jakby z nauką, może tak, są trochę nieporównywalne do na przykład książek, tomików poetyckich. Z tego względu, że potrzebujesz jakby innej energii, żeby stworzyć te, te książki. Potrzebujesz innego rodzaju koncentracji i potrzebujesz innych języków. Więc to trochę jest tak, jakbyś mnie pytał no, o, o porównanie rzeczy nieporównywalnych. Więc, więc mogę ci powiedzieć, że jestem w tym pisarstwie takim naukowym, powiedzmy, czy związanym z nauką, no to jestem bardzo zadowolony z książki Bez utopii. To jest książka, która powstała na bazie mojego doktoratu o poezji Adama Zagajewskiego.
Raz dlatego, że ja bardzo lubię poezję Adama Zagajewskiego, czy w ogóle pisarstwo Adama Zagajewskiego. Mam zaszczyt też znać Adama i być z nim po imieniu. I po drugie lubię właśnie bardzo Adama jako człowieka, bo to jest fascynujący człowiek. I po trzecie, wydaje mi się, że mówiąc innym językiem niż taki oficjalny, to nie dałem ciała pisząc tę książkę. Tę książkę. Znaczy, udało mi się jakby napisać coś rzetelnego. Ale jakby z innej beczki, yy, jeśli na przykład miałbym wskazać, nie wiem, książkę, którą własną, której jestem najbardziej zadowolony poetycką, yy, taka, taki tomik poetycki, który nosi tytuł Wiersze ostatnie.
Jest dostępny w Empikach?
Nie sądzę. To on już został wydany dobre tam, nie wiem, z dziesięć lat temu prawie. A poezja, no to tam zajmuje wiadomo co, jedną półkę w rogu yy, koło śmietnika, nie? Więc yy, tam już na pewno usunęli, bo poetów w Polsce mnóstwo i na pewno jacyś inni już tam <laughs> się sprzedają.